Jesteśmy.
<laughs> Aktualnie oglądają Państwo spotkania na oczywiście obłędnej plaży, to już jest faza pucharowa, a my tymczasem przechodzimy do naszego studia, gdzie gościmy bardzo zacnych gości. Piotrze.
Gościmy bardzo zacnych gości.
Takie masło maślane.
Tak jest, naszymi gwiazdami, no mówmy otwarcie, mówmy szczerze, jest oczywiście Stachu Szymankiewicz po mojej prawicy, a po Jarka lewicy jest Kuba Popiwczak. Wielkie gwiazdy, oklaski dla nich. Takie skromne, ale zobaczcie, takie skromne, że sami sobie biją. No myślę, że tutaj powiemy kilka słów. Stachu Szymankiewicz, zaczniemy od ciebie. To jest mistrz Polski kadetów z 2012 roku z Olkiem Śliwką.
To daleko sięgnęliśmy w czasie, ale tak, to prawda.
Odkopałem, przygotowałem się bardzo rzetelnie, no i
Czasy internetu, skoro dało się jeszcze.
wiesz co, mam tu bardzo dobre źródło wiedzy, bo Marcin Szczechowicz chyba posiada całą historię siatkówki plażowej wszechświata w głowie, więc on tak powiesz mu coś, on od razu ci całą historię opowie. Dokładnie.
<laughs> Jaki <laughs> prezes Polskiej Siatkówki Plażowej, nie?
A tuż prezes polskiej siatkówki, nieoficjalny, wiesz, uważaj.
<laughs> Tak.
A po oczywiście prawicy Stacha jest Kuba Popiwczak, nasza reprezentacyjna gwiazda, aktualny mistrz Polski halowy, mistrz Polski z Jastrzębskim Węglem, libero naszej drużyny narodowej, aktualnie poza składem, ale do tego jeszcze przejdziemy. Witajcie w naszym proskosowym studio.
Cześć.
Dobrze, przede wszystkim takie pytanie rozgrzewkowe, będziemy sobie przekazywać mikrofony, bo mamy tylko 2 na 4 osoby. Pytanko rozgrzewkowe, jak podoba się Wam turniej tutaj w Zbąszyniu? Stachu.
No zajebiście duże przedsięwzięcie organizacyjne na pewno, bo to chyba nigdy nie brałem udziału w tak dużym turnieju, jeśli się nie mylę, no znaczy na pewno się nie mylę. Drugi raz tutaj jestem, no miejsce świetne, okoliczności też fajne, także mi się podoba bardzo, no i co jeszcze chciałbym powiedzieć, no wspaniale, wspaniale.
Ja w Zbąszyniu po raz pierwszy, nigdy wcześniej nie byłem, jak przyjechałem wczoraj, otworzyłem oczy i mówię wow, naprawdę mnóstwo ludzi, a najbardziej pod wrażeniem było tego, że jak wczoraj Szczecha gdzieś spotkaliśmy po drodze, ja mówię, kurde, zazwyczaj na takich turniejach organizatorzy latają, ręce im się trzęsą, on wyluzowany, on mówi, wszystko zostało tak przygotowane, że tu nie ma prawa się nic zepsuć, więc to jest naprawdę pełne podziwu.
<laughs> Nie mam.
Ja to tylko dopowiem, że Czechu tak zawsze wygląda, ale wiecie, co się dzieje w środku, nie? Znacie trochę Szczecha, pozdrawiamy serdecznie od razu, o widzicie, on tutaj niby spokojnie, a w środku tam, wiecie, tam jest burza, burza. A powiedzcie mi, jak dotychczasowy udział w turnieju, z kim graliście, jakie pary pokonaliście wczoraj, dzisiaj, jakim stosunkiem punktowym? Powiedzcie nam trochę, jak to wyglądało, jak wyglądała wasza wędrówka, podróż?
Przyznamy się szczerze, że raczej nie jesteśmy jakąś eksportową parą, więc zazwyczaj Dolny Śląsk, Dolny Śląsk, więc tutaj przyjechaliśmy na obce tereny i niestety naszych przeciwników za bardzo po prostu nie znaliśmy, ale udało się wygrywać do tej pory.
Tak, wreszcie dali mi trochę pograć, nie tylko Stachu i Stachu.
Nie, chyba w grupie faktycznie pierwszy raz widzieliśmy wszystkich przeciwników, z którymi graliśmy, a teraz pierwszy mecz w fazie pucharowej graliśmy z parą z Wrocławia, także tu już mieliśmy okazję kiedyś wcześniej się widywać na turniejach, więc... Ale jak na razie wszystkie mecze udanie.
Jeszcze w sumie nie wiemy tak naprawdę, na kogo traficie dalej, ale zostają już w tej chwili coraz mocniejsze pary na tym etapie turnieju, więc apetyt rośnie w miarę jedzenia i tak łatwo, umówmy się, jak w poprzednim meczu, chyba już nie będzie.
Sprostuję, bo wiemy, na kogo trafimy. Trafimy też na parę w połowie z Wrocławia, <laughs> także tak, z Maćkiem Westfalem i jego partnerem. Tak, no na pewno spodziewamy się troszkę trudniejszego spotkania. No, czasem tak bywa, że się jedzie gdzieś kawałeczek dalej poza swoje miasto, województwo po to, żeby spotkać kumpli z Wrocławia, nie?
Trochę stresuje nas to, że nie ma drabinki brazylijskiej, bo my typowa para turniejowa jesteśmy, czyli im dalej w las, tym lepiej, więc nie ma tutaj miejsca na potknięcia.
I tym częściej od prawej. <laughs>
Okej, a powiedzcie mi proszę, czy, bo okej, przyjechaliście tutaj pograć w turnieju, wiadomo, że Kuba, ty za jakiś czas zaczynasz sezon halowy, no jeszcze trochę czasu pewnie będziesz mieć, ale czy macie jeszcze jakieś turnieje, na których wystąpicie razem, oczywiście plażowe? Macie jakieś plany, czy tak po prostu sobie, a dobra, jest weekend, jedziemy gdzieś?
No w zasadzie chyba głównie z tego względu, że Kuba przerwę między sezonem no jest bardzo zatarta. Często nie występuje, teraz też w zasadzie tutaj przyjechał prosto z kadry. Także bardzo często zdarza się tak, że zbyt wielu tych wspólnych terminów nie ma, żeby zagrać więcej niż jeden turniej. No i chyba już to tak od paru lat, jeśli się nie mylę, no to zazwyczaj właśnie jeden, dwa turnieje w sezonie takie wybieramy, żeby gdzieś w fajnym miejscu zagrać. No i nie wiem, na razie nie mamy w planach niczego więcej. Nie wiem, czy czas na to Kubie pozwoli.
Chciałbym, żeby mi nie pozwolił ze względu na reprezentację Polski, ale najprawdopodobniej trochę wolnego będzie, więc myślę, że coś się jeszcze urodzi.
Nie wypada mi się cieszyć w zasadzie z tego. <laughs>
Nie wyglądasz teraz na zmartwioną osobę, nie?
Ale o to jeszcze trochę cię dociśniemy, o tą właśnie reprezentację w późniejszym czasie.
Kuba, wiesz, trochę gry aktorskiej musisz.
A teraz powiedz mi o waszą, to mam pytanie, taką technikę gry, tak? Bo grasz dosyć dużo takim fajnym, zakręconym plasem, ale też często lubisz, Piotrek mi to wypomniał, stosować technikę na oldboya. Jak ci się z tym gra?
Ja po prostu używam każdą znaną mi metodę, żeby zdobywać punkty, więc nawet jeżeli to jest technika, metoda na oldboya, to i przynosi punkty i zwycięstwa, to biorę w ciemno.
Szelek, tak?
Tak, dyszelków dzisiaj było całkiem sporo, całkiem sporo. W lewo, w prawo, krótko, daleko, no pięknie, pięknie. Cały repertuar możliwości i zagrań. O to w tym chyba sporcie też chodzi tak naprawdę. Jarku, czy ty miałeś jakieś pytanie, bo się tak zamachnąłeś?
Nie, ja tylko chciałem z oldboyem dopiec do... <laughs>
Dobrze, wiesz, ja to miałem na ciebie, że tak powiem, przygotowane, ale fajnie, że sam to jakby poruszyłeś.
Ale teraz dawaj.
Bardzo, bardzo miło z twojej strony. Uprzejmie, dziękujemy, Jarku.
Proszę.
A przechodząc jeszcze do spraw, jeszcze zostajemy chwilę przy piachu, ale troszkę innej formie.
Bo
Pytanie do Kuby. Powiedz mi, bo w zeszłym sezonie mieliśmy jak to się nazywało? Grand Prix chyba zero, tak. Czwórki grały? Czwórki?
Tak, czwórki.
Czwórki. Czy w tym sezonie po pierwsze to będzie i czy będziesz grać w tych rozgrywkach?
Odbędzie się w trochę innej formule niż w zeszłym roku, czyli bodajże taki zwykły turniej siatkówki plażowej, czyli zasady te same, tylko rozpiska brazylijska, dwa mecze się przegrywa i się odpada, a nie tak jak rok temu było to trochę inaczej zorganizowane. A jeśli chodzi o mnie, to jak tylko będzie możliwość i czas, to bardzo chętnie. Na takiej zasadzie, że jeżeli będzie dzwonił Vital Heynen, to mnie nie ma, jeżeli nie, to będę.
No dobra, skoro już tak powiedziałeś o tym Witalu, świetny sezon za tobą. Przejdźmy do tego pytania. Nie bójmy się, to jest Hyde Park, tu będzie ostro. Krótko, ale ostro. Świetny sezon za tobą. Mistrzostwo Polski, bardzo dobra gra w ogóle przez cały rok tak naprawdę bym powiedział. No ale jednak jesteś poza kadrą, no bo Zator i Damian Wojtaszek są tam za ciebie. Co miało wpływ? Bo umówmy się, kadra ma to do siebie, że to jest chyba najbardziej, jakby to określić, najbardziej bogata kadra pod kątem osobowym w historii chyba siatkówki w Polsce. Co zadecydowało o tym? Na światowym też, nie wiem, czy inna drużyna ma na taki wybór. Tak, to jest ten problem bogactwa. Jak myślisz, co zadecydowało, że akurat ty jesteś poza tą dwójką kadrową?
Zadecydowało to, że są w tej kadrze od wielu lat, to, że są zawodnikami. I tak ogólnie to wiadomo, każdy sportowiec, myślę, że jak już gdzieś obija się kadrę i gra o te najwyższe cele, to ma taką w sobie ambicję, że jeżeli trener go nie powołuje, to super ludźmi i jakby to był ktoś tam na mojej pozycji, kto by był bucem, miły, niemiły, nieprzyjemny, to by było łatwiej być obrażonym na trenera, że wybiera takiego gościa, ale to są moi koledzy, ja im kibicuję, bardzo zawsze pomocni, zawsze bardzo przyjaźni, więc nie mam prawa narzekać. Jestem wiadomo rozczarowany, jak każdy inny sportowiec by był, ale poza tym kibicuję im i nie mogę tutaj nie wiadomo jakich złych rzeczy mówić, czy na trenera, czy na nich, bo uważam, że to jest fair decyzja.
ja mam Dokładnie pytanie o same kulisy tej decyzji. Jak wyglądała rozmowa z Witalem? Czy Wital ci powiedział Kuba do domu? Nara? Czy po prostu to była długa rozmowa, gdzie Wital po prostu usiadł z wami, wytłumaczył wszystkie za, przeciw?
Nie, nie, nie.
Dawaj tło. To jak to wyglądało? Tak, całe tło.
Tło, no to tło jest trochę takie smutne, bo tak naprawdę Wital mi powiedział, że pojadę do domu jeszcze tam 4 tygodnie wcześniej, jak pierwszy raz do mnie dzwonił, więc powiedział mi, że przyjadę po 3 tygodniach, pojedziesz do domu, więc na sam koniec nie musiał mi tego powtarzać, <laughs> więc to było trochę takie słabe, że inni dalej cały czas gdzieś mieli nadzieję, się liczyli, a ja tak naprawdę od początku wiedziałem, na czym stoję.
Przyjeżdżaj, ale... Czyli wszystkie rozgrywki medialne to były tylko takie po prostu, żeby porozmawiać, a ty już tak naprawdę informację miałeś wcześniej.
Tak.
No to, no ja myślałem, dobra, to inne pytanie o tło, bo docisnę jeszcze w tym temacie. Jak Wital się komunikuje z wami? Czy to jest, słuchaj, SMS, tak dalej, czy jest telefon? Jak to wygląda tak między wami? Jesteście na ty w ogóle, czy panie trenerze?
Są zawodnicy, którzy mówią na ty, są zawodnicy tacy, którzy czują trochę większy respekt, tak jak ja, i mówią po prostu trenerze, bo <laughs> dopóki trener nie przyjdzie do mnie, nie powie, słuchaj, mów mi Wital, no to ja do niego sam nie przejdę na taką stopę, a jeśli chodzi o komunikację, to zawsze SMS, jesteś dostępny, tak, dzisiaj wieczorem mogę rozmawiać, dzwoni, gadamy o życiu, o siatkówce, trochę o sytuacji w kadrze, bo u mnie to tam nie ma zbyt wiele o czym gadać, tak jak już powiedziałem wcześniej, <laughs> więc jest wszystko przejrzyste, clear i tutaj nie ma się nad czym specjalnie.
Po angielsku czy po polsku?
Po angielsku, nie? Trener myślę, że dużo rozumie po polsku, chodzi, nadstawia ucho, ale mówić nie mówi.
Dużo, nie? Chyba tam już co... Tak. <laughs>
Super, mikrofon wraca do właściciela, przepraszam cię na chwilę, Stachu, tylko... Widzicie, tak to jest, jak właśnie jak się ma mikrofony na kablu, trzeba między swoimi gośćmi te mikrofony przeplatać, ale dajemy radę. Stachu, powiedz mi, do ciebie pytanko mam, jak w ogóle w tej chwili wygląda, jeśli chodzi o ciebie, gra na piachu, czy w ogóle będziesz grać też na piachu w turniejach, no bo wiadomo, że jakiś czas temu, umówmy się, twoją karierę no, zatrzymała dosyć poważna kontuzja. Jak w tej chwili jest z nogą i czy będziesz jeszcze grywać na turniejach, czy będziesz teraz dalej trenerem? Jak w ogóle jest z twoją przyszłością odnośnie plaży i okolic plaży?
No, myślę, że to nieco naciągana teoria, że ta kontuzja przerwała jakąś karierę moją. W zasadzie już od lat grałem chyba tylko w drugiej lidze, nigdzie wyżej, także myślę, że jakoś mocno na mój rozwój nie wpłynęła, ale tak przytrafiła się, po niej nie ma śladu, raczej mi doskwiera co innego niż kolano. Trochę starsza kontuzja. No, jak będzie wyglądało? Nie, w stronę trenerki to zdecydowanie nie to, co lubię. Jeśli chodzi o sport, to tylko w wydaniu zawodniczym, czyli od strony zawodnika, uczestnika turniejów. No od kilku lat jednak faktycznie, tak jak już wspomniałem wcześniej, raczej ograniczamy się no, z różnych tam powodów, powiedzmy, ciężko powiedzieć do końca jakich, może trochę lenistwo, trochę brak jakiegoś zorganizowania, trochę brak może stałego partnera, z którym, znaczy w zasadzie Kuba jest osobą, z którą najczęściej gram, ale no tak jak wspomniałem, rzadko kiedy się widujemy i myślę, że to też jest jeden z powodów, dla których gdzieś no, mniej uczestniczę od kilku lat w tych turniejach rozgrywanych regularnie, zwłaszcza w cyklu Mistrzostw Polski. I czy w tym sezonie? No zobaczymy. Jeśli będzie jakiś turniej, w którym będziemy mogli wystąpić, to z chęcią to zrobimy.
Czekamy w takim razie jeszcze na występy Stacha i może razem właśnie w parze z Kubą Popiwczakiem. A powiedzcie mi proszę, czy, no bo w sumie tak, obaj jesteście doświadczeni i na piachu, i na hali. Czy widzicie rzeczy, które wykorzystujecie, które na przykład pomagają wam na hali, które są wzięte z piachu i odwrotnie, czy na przykład są rzeczy, które są wzięte z piachu i pomagają wam na hali? Chyba powiedziałem dwa razy to samo, tak mi się wydaje. Ale wiecie, o co chodzi. <laughs> Zacząłem się zastanawiać, czy złapałem ten sens, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Czy, bo wiadomo, że to są podobne sporty, ale jednocześnie inne, tak? Inna jest specyfika.
Pierwsza rzecz, która mi przychodzi na myśl, to jeszcze tak wracając do tej kadry, to gra na piachu bardzo mi pomaga we wszystkich gierkach, które Vital Heynen organizuje na rozgrzewkach, bo tam trzeba umieć plasować, atakować, robić wszystko, a tu piasek bardzo, <laughs> bardzo, bardzo pomaga w tym. A jeśli chodzi o takie inne rzeczy, nie wiem, ciężko jest mi wskazać jakąś jedną konkretną rzecz, która by bardzo wpływała na grę stąd tu albo z powrotem.
Nie, no ja myślę, że jest ich mnóstwo. No, wydaje mi się, że jeszcze kiedyś dominowało takie przekonanie, że to są tak odmienne sporty, że aż nie jest dobrze ich łączyć je. A wydaje mi się, że to trochę już idzie w zapomnienie. Coraz więcej zawodników, no może nie tych na najwyższym poziomie krajowym czy światowym, bo ci się decydują jednak na przygotowanie w pełni do sezonu plażowego. Ale wydaje mi się, że to co obserwuję, że coraz więcej zawodników łączy grę na plaży z grą na hali i to jest świetny przykład tego, że gdzieś tam pasji do siatkówki nie trzeba dzielić na jedną i na drugą, tylko jak najbardziej to może iść w parze, a jest mnóstwo, no nie wiem, zwłaszcza mi wydaje mi się, że więcej jest tych aspektów, które z plaży można przenieść na halę, nie? No bo jednak tutaj na hali, na plaży trzeba być troszkę bardziej wszechstronnym, w związku z tym, że bierze się udział w każdej akcji, trzeba przyjąć, wystawić, zablokować, zaserwować. Taki pełen przekrój zagrań, no mnóstwo zagrań chyba technicznych z plaży można przenosić na halę.
Ja mam jeszcze takie pytanie tutaj do was jako do... Mam takie pytanie do was jako do zawodników, którzy mają tutaj na hali świetne doświadczenie i na plaży. Czego brakuje, już może nie w samej technice gry, pod kątem organizacyjno-sportowym, czego brakuje w siatkówce plażowej, co już jest na hali i co świetnie działa na hali?
Nie wiem, czy mam tyle czasu.
No, w dwóch zdaniach.
Możecie konsultację sobie najpierw zrobić zespołową?
To zacznij.
Ale szczerze.
Powiem szczerze, że tak z własnego doświadczenia to ja zawsze trochę cierpię, jak kończy się sezon plażowy, bo tutaj jest naprawdę super atmosfera, muzyka, ludzie dookoła i ja uwielbiam spędzać czas z tymi ludźmi wokół tych boisk, grając, słońce, może nie dzisiaj, ale ogólnie zawsze trochę cierpię, jak się przynoszę na halę, bo tam nie ma tego, ja tego tam tak nie odczuwam, bo tam to jest dla mnie troszkę bardziej praca, mimo że to kocham, mimo że od dziecka chciałem być siatkarzem, to trochę inaczej do tego podchodzę, więc chciałbym bardzo, żeby ta siatkówka plażowa rosła, chciałbym, żeby ta siatkówka się rozwijała, bo uważam, że to jest piękny sport i każdy, kto tego dotyka, to widać, że tu ludzie nie przyjeżdżają, bo nie wiem, bo przyjeżdżają po nagrody czy jakieś takie względy, tylko oni przyjeżdżają tu, bo kochają to robić i myślę, że im więcej osób będzie tym zarażonych, im więcej osób będzie to wchodziło, to by było piękne dla całej tej dyscypliny, ale czego brakuje konkretnie pod tym względem organizacyjnym, sportowym? Ciężko jest mi naprawdę znaleźć jedną jakąś konkretną rzecz, którą <laughs> mógłbym tutaj wymienić.
No, ciężko powiedzieć, że niemniej jednak chyba jednak jakby nie patrzeć, wszystko idzie w stronę większej popularności siatkówki plażowej, coraz większej. Więc może raczej warto szukać pozytywów w tym, że turniejów jest coraz więcej, no coraz wyższym poziomie, coraz więcej zawodników bierze w nich udział. No i to jest na pewno ta dobra strona, a czego brakuje, no to tak jak no ciężko odpowiedzieć. Każdy pewnie organizator będzie szukał gdzieś przyczyn w czym innym. No tutaj ciężko tu, będąc w Zbąszyniu, odpowiadać na pytania, czego organizacyjnie brakuje <laughs> siatkówce plażowej.
Nie wypada, nie wypada.
No.
Mówię o Zbąszyniu, ale co byście dodali do siatkówki plażowej ogólnie, tak na całym Polsce? Ja mam jedną odpowiedź, co bym dodał.
Znaczy myślę, że nie ma co ukrywać, jeśli zawodnicy traktują sport profesjonalnie, no to jest oczywiste, że na hali są po prostu w stanie z tego żyć.
Ja wiem, co bym dodał.
W Polsce, no myślę, że no chyba tak, no mimo wszystko więcej pieniędzy.
Czyli mamy jeden aspekt. Troszkę więcej pieniędzy.
Kuba mówi, że nikt tu nie jeździ dla pieniędzy, to jest prawda, ale to żeby wystąpić w całym sezonie plażowym, no wymaga wielu wyrzeczeń, też zawodowych. Jeśli chce się przyjechać na turniej wcześniej, być do niego odpowiednio przygotowanym, wiele poświęceń gdzieś tam, powiedzmy rodzinnych czy tam prywatnych ku temu, żeby była okazja do jeżdżenia co tydzień po całej Polsce, więc no nie ma co ukrywać, że aspekt finansowy na pewno jest tutaj kwestią istotną, nie?
Nie wszystko robimy dla pieniędzy, ale większość całej organizacji wiąże się z pieniędzmi, bo na każdy element jakiś tam budżet musi być.
Tak, no ale tak.
Ale ja dodam do tego, czego mi brakuje, to hal, w których będzie można grać w zimę.
Cały rok.
To, co powiedziałeś, że tęsknisz, właśnie gdyby takie, myślę, że te hale były, to moglibyśmy tą siatkówkę uprawiać w wielu miejscach w Polsce, bo już są pewne projekty, już powstają pierwsze hale, ale brakuje ich jeszcze,
Tak.
No, zapraszam właśnie do Wrocławia, chyba od 1 czerwca będzie.
jeszcze więcej.
Lokowanie produktu.
Nie, no raczej w stronę popularyzacji siatkówki i miejsca będzie we Wrocławiu hala, już jest gotowa w zasadzie, jeśli chyba te obiekty sportowe będą miały zielone światło do otwarcia, to jeśli się nie mylę, od końca maja czy od początku czerwca będzie taka możliwość, jeśli dobrze wiem, są tam dwa boiska, jeszcze tam nie byłem, ale myślę, że to jest...
Każdy będzie mógł przyjechać i pograć?
Tak, będzie możliwość wynajmu komercyjnego.
I to jest hala, a nie balon, także też chyba może być trochę fajniej niż na przykład to bywało w innych miejscach, jeśli chodzi o temperaturę piasku na przykład. Nie wiem, czy tak będzie, ale myślę, liczę na to, że to będzie fajne, fajne miejsce.
Ja myślę, że też takim krokiem w rozwoju tej dyscypliny jest to, że już pierwsze kluby, akurat z Wrocławia tak się śmiesznie złożyło, zaczynają robić swoje, że tak powiem, odnogi, halowe kluby zaczynają robić swoje odnogi plażowe. Więc jeśli pozostałe kluby na przykład z Plus Ligi pójdą tą samą drogą, to być może pójdziemy w stronę jeszcze większej, nie chciałbym powiedzieć komercjalizacji, ale powiedziałeś profesjonalizacji, tak, profesjonalizacji siatkówki plażowej. Więc myślę, że to jest też dobry krok i dzięki temu też jakby cała infrastruktura będzie mogła powstawać nie tylko oczywiście dla zawodników, ale również dla amatorów, bo chyba tak silna jest ta dyscyplina, jak dużo amatorów daną dyscyplinę uprawia. To jest chyba od tego trzeba zacząć. Chciałeś coś tutaj dopowiedzieć, Kuba?
Nie.
A, dobrze, dobrze. Myślałem, że tak, wiesz, łapiesz powietrze, żeby już tam...
Nie, tak sobie pomyślałem, że jak Zbąszyń i tutaj Gwardia i wszystko się ten, to trzeba tutaj o prezesie Łukaszu Tobysie wspomnieć, że to jednak on tam z tej Gwardii działa, jest stąd, także takie okoliczności, <laughs> że można o nim coś powiedzieć.
Zdecydowanie. Tak, tak, tak. Możemy otwarcie mówić o osobach, które robią dobre rzeczy dla siatkówki, nie tylko halowej, ale również plażowej. Natomiast jeszcze powiedzieliście o tym, tu chciałem się odnieść do tego, powiedzieliście o tym, że tutaj nie przyjeżdża się dla pieniędzy, że to jest taka festiwalowa atmosfera. Poczekajmy na mecze półfinałowe i finałowe. Zobaczymy, co się wtedy będzie działo, bo stawiam, że to naprawdę będą leciały iskry. No i w sumie też pytanie do was takie kolejne, jak długo w ogóle się znacie? Jak się zaczęła wasza znajomość?
Myślę, że znamy się, nie wiem, z 11 lat może. A zaczęła się tak, że ja jestem z Wrocławia, Kuba jest z Legnicy, z tego samego województwa. Kuba jest rok młodszy, ale przynajmniej na Dolnym Śląsku zgrupowania kadry wojewódzkiej były organizowane dla dwóch roczników w jednym miejscu jednocześnie, no i poznaliśmy się na jednym z obozów. W Strzegomiu bodajże.
Się śmieję, bo ja jestem taką osobą, która ma bardzo dobrą pamięć do takich bardzo często śmieciowych rzeczy i Stachu się zawsze z tego śmieje, że ja mu potrafię coś powiedzieć, że tam 7-8 lat temu coś tam się wydarzyło, on się zawsze na mnie patrzy, że on nie wie, co tam w zeszły poniedziałek robił, nie?
A dobrze pamiętam?
Ale właśnie dlatego się zaśmiałem, że akurat on się do odpowiedzi na ten temat wyrwał, ale bardzo dobrze odpowiedział, więc.
Istotne rzeczy pamiętam. <laughs>
No dobrze, to w takim razie, to jakbyście mieli podsumować, ile lat w takim razie, plus minus? Kuba, wyciągnij to teraz to ze swojej, wiesz...
No myślę, że około 13-14 lat.
Dobrze, no to świetnie się składa, bo od tego mamy takie tabliczki specjalne, które dla was przygotowałem. Zrobimy sobie taki szybki teścik, zobaczymy, na kogo będziecie wskazywać. Weźcie proszę te tabliczki w swoje ręce, tylko zobaczymy, czy one są dobrze i teraz... Tak, z jednej strony jest oczywiście odpowiedź, która kierunkuje na siebie samego, a z drugiej strony jest odpowiedź, która kierunkuje na swojego partnera. No to zaczynamy od pierwszego pytania. Nie wiem, czy chodzicie na siłownię, myślę, że na pewno chodzicie na siłownię. Kto bierze albo brał więcej w martwym ciągu?
Okej, no to tutaj widzimy jakby
Dla partnera, żeby nie
pełna zgoda, pełna zgoda.
było ściągania.
Kto częściej, powiedzmy, że spóźniał się tak naprawdę na treningi? Czy była taka osoba, która miała
Muszę wziąć mikrofon, nie było tych... A dobra, nie, mogę odpowiedzieć. Treningów nie było za dużo, ale ostatnio byliśmy raz na piasku, także będzie prosta odpowiedź.
pełną dowolność? Freestyle. <laughs>
<laughs> Jest zgoda.
Okej. Skoro się tak długo znacie, to pewnie wiele razy spożywaliście razem posiłki, kto więcej je. No proszę, proszę, dobrze, no Kuba się przyznał. A nie wyglądasz, nie wyglądasz.
No nie wyglądasz, żeby tak, to ja też tak obstawiałem.
Myślałem, że będzie w drugą stronę, szczerze mówiąc. No to jest bardzo ważne. <laughs> Teraz będzie bardzo ważne pytanie, bardzo ważne i tutaj mogą być jakieś kłótnie między wami w przyszłości. Kto mocniej bije w ataku? Czemu była zmiana decyzji?
Popatrzyłem, nie, źle nastawiłem tą tabliczkę po prostu.
Czemu się zacząłeś tak plątać w tej odpowiedzi?
<laughs> Nie no, ja raczej nie atakuję, stąd właśnie odpowiedź była dość prosta.
Rozumiem, rozumiem. No to jest pytanie, gdzie mam tutaj jednego faworyta, ale zobaczymy, czy to się sprawdzi. Kto ma więcej znajomych na Facebooku?
Stachu się chwali od dłuższego czasu, że w ogóle mediów społecznościowych, także niestety pytanie nie ten. I mnie męczy od 2 dni, co tam na tym Discordzie dodali, co tam piszą o turnieju.
Kurczę, to akurat kolejne pytanie będzie trochę problematyczne, no bo mam tutaj takie zapisane fajne pytanie, kto ma większe parcie na szkło, ale tutaj chyba... <laughs> Okej, skromny jest Kuba, to już widzimy. Kto jest większym śmieszkiem? Kto więcej humoru używa? Kto...
A, można by podzielić chyba tą odpowiedź, ale można podzielić, nie wiem. Pokaż na mnie, na ciebie.
No i bardzo ładnie, a to jest...
Nie, uczciwe całkiem.
Dobrze, dobrze. No i jeszcze ostatnie takie pytanie też z kategorii jedzenia. Kto je więcej śmieciowego jedzenia, albo kto jadł więcej śmieciowego jedzenia, jak się gdzieś tam, nie wiem, jeździliście na przykład nawet razem na obozy na przykład, albo na zgrupowania, cokolwiek było w przyszłości. Okej. Co to było za jedzenie?
<laughs> Czy ja mam wrażenie, że Kuba wygrał w tym quizie?
Tak, zdecydowanie. Serdeczne gratulacje. <laughs>
Ale... <laughs>
Pod gotową teorię pytania, tak. <laughs>
Mieliśmy to ustawione, mieliśmy to ustawione. Kuba nam po prostu więcej zapłacił. No to w sumie masz jeszcze jakieś pytanie, Jarku?
Tak, mamy pytanie od widzów na naszym czacie, gdyż dostałem info od reżyserki, żeby...
Dobrze, proszę, proszę, proszę. A, super.
Biorę telefon do ręki, aby przekazać tutaj według kolejności.
Czy Stachu grał na hali? Jak to u niego wyglądało?
Grało, <laughs> jak wyglądało, to <laughs> niech świadczy o tym <laughs> moja historia, znaczy historia klubów, w których grałem. Nie, ja grałem przez wiele lat, myślę, że z 8 lat grałem na hali. Grałem w drugiej lidze, w Gwardii, większość czasu spędziłem w klubie z mojego miasta. Później ostatnie lata grałem w Oławie, która też grała w drugiej lidze pod Wrocławiem, miasteczko.
Dobra, mamy odpowiedź i teraz pytanie. Kuba, czy będziesz w tym roku na plaży Gotyku w Toruniu? Tak jest pytanie. Ja nie zmieniam, tak jest pytanie.
Tak się uśmiechnąłem, bo od 2 dni ze swoim kolegą Dawidem Konarskim o tym dyskutuję. Dawid mówi, żebym wpadł tam na mecz gwiazd i tak dalej, więc jest myślę duża szansa, że się pojawię.
To jakiś przeciek był tutaj informacji, że nasz widz ma...
No właśnie nie wiem, no ktoś wysoko postawiony.
Nick jest D...
<laughs> D. Konarski. Tak?
Nick jest D MRS 91.
No to może być ponad. Nie wiem.
Taki ukryty nick, może tam faktycznie się pod tym troszkę ukrył. Nie, tu mamy tylko elo, siema, pozdrowienia, tak więc no, jest <laughs> pełen sympatii czat dla chłopaków.
Ciao.
No i co, Piotrze?
Wy jeszcze może, jeśli chcecie kogoś pozdrowić, przekazać podziękowania sponsorom, komukolwiek, ten czas jest dla was.
<laughs> Baw się. <laughs>
Pozdrawiamy nasze ukochane dziewczyny, które albo grają, albo gdzieś odpoczywają i czekają na nas, aż tam do nich dołączymy, więc...
O, pytanie, gracie w miksach z dziewczynami?
Ja nie, Staszek gra, aczkolwiek...
Tak.
<laughs>
Udało mi się moją dziewczynę namówić szczęśliwie do występu w miksach. Zobaczymy, czy będzie miała dość cierpliwości, żeby jeszcze to powtórzyć kiedyś w przyszłości.
No to jest takie mocne połączenie, gdyż pary, które grają razem w miksach, znam mało, które się nie kłócą.
<laughs> Szybko się...
Chyba tylko czarneccy są takim tutaj dobrym ten, ale...
I mało które grają. Myślę, że mało par, które grają ze sobą.
Tak, to jest racja. Tak, bo to wiadomo, że zawsze spinka dla...
To jest racja. Dla zdrowia związku po prostu.
Tak, spinka jest bardzo częsta wtedy.
Tak, tak.
To mamy wszystko z naszego czata. Piotrze, jeszcze jakieś przygotowałeś coś, jakieś szpilki, które chcesz wbić chłopakom?
Nie, już dam chłopakom spokój, bo wiem, że chcą się pewnie już powoli przygotowywać do kolejnego meczu, koncentrować się i spędzać czas ze swoimi przyjaciółmi i najbliższymi, więc panowie, wielkie, wielkie dzięki, ukłony dla was, trzymamy dla was mocno kciuki. No i powodzonka tutaj w turnieju, bawcie się dobrze. Dziękujemy, że znaleźliście czas.
Dziękujemy i miejmy nadzieję do zobaczenia częściej w trakcie takich eventów.
Do zobaczenia. Stachu Szymankiewicz, Kuba Popiwczak, Jarosław Madzia, Piotr Stanek, proskosTV, yo. Do zobaczenia.